O maszynie szyfrującej Enigma słyszał niemal każdy. Jednak do niedawna istniały dwie różne wersje o tym, jak zostały złamane kody tej maszyny. Pierwsza podkreślała zasługi genialnego brytyjskiego kryptologa Alana Turinga. W Polsce zaś mówiono o wybitnych osiągnięciach trzech matematyków: Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego. Prawda jednak znajduje się gdzieś po środku. Szyfr Enigmy złamali Polacy jeszcze przed drugą wojną światową. W latach trzydziestych wykorzystali do tego maszynę kryptologiczną, tak zwaną bombę Rejewskiego, która sprawdzała się jednak tylko do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, czyli do momentu, kiedy wywiad niemiecki zmienił sposób kodowania swoich depesz, a tym samym utrudnił dalsze prace nad deszyfracją. Aby prace te mogły być kontynuowane, potrzebny był geniusz Alana Turinga. Bletchley Park to nazwa miejscowości w Wielkiej Brytanii, która nierozerwalnie łączy się z Enigmą. To właśnie tam wywiad brytyjski powołał ogromną grupę liczącą pod koniec wojny blisko dwanaście tysięcy osób, składającą się z matematyków, kryptologów i lingwistów. Głównym i jedynym zadaniem tej grupy było łamanie szyfrów niemieckich, deszyfracja depesz wroga, a tym samym przechylenie szali zwycięstwa na rzecz wojsk alianckich. Moneta, którą za chwilę Państwu pokażę, upamiętnia najważniejsze osoby, które przyczyniły się do złamania szyfru Enigmy. Na awersie widzimy wizerunki czterech matematyków kryptologów, trzech Polaków, Rejewskiego, Różyckiego i Zygalskiego oraz Brytyjczyka Alana Turinga. Pośrodku nazwa emitenta, którym jest Gibraltar, oraz nominał dziesięć funtów. Rewers monety kryje w sobie wiadomość, którą może odszyfrować tylko właściciel tego numizmatycznego majstersztyku. Za pomocą mechanizmu obrotowego, wzorowanego na maszynie deszyfrującej Enigma i umieszczonego w centralnym punkcie monety, można ułożyć wyraz Enigma. Proszę zwrócić uwagę na krawędź monety nawiązującą do wirników, z których została zbudowana Enigma. Wraz z monetą klienci otrzymają także publikację zawierającą reprodukcję historycznych dokumentów z okresu drugiej wojny światowej. Wszystkie pochodzą z archiwalnych źródeł rządowych i wojskowych. Są wśród nich między innymi fragment planu opisującego zdobycie Enigmy, list brytyjskich kryptologów do Winstona Churchilla oraz przykłady odszyfrowanych depesz potwierdzające kurs niemieckich pancerników. Moneta została wybita w srebrze próby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na tysiąc. Jej waga wynosi pięć uncji. Posiada ściśle określoną limitację, istnieje cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć egzemplarzy. Wyłącznym dystrybutorem numizmatu jest Skarbnica Narodowa.